Jest taka bardzo przejmująca opowieść z życia Barbary Skargi. To była polska filozof, polska badaczka ludzkiej myśli. Ona była aresztowana przez Sowietów, była w łagrze. Spisała wspomnienia, zresztą bardzo intymne, bardzo taka niezwykła lektura, wewnętrzna. Ona opisuje tam moment, kiedy są uwalniani, te łagry są zdobyte, mogą wracać do domu. I wracają do tego domu pociągiem wraz ze strażnikami, tymi samymi, którzy gnębili ich w tym łagrze. Tam jest taka znamienna postawa tych strażników. Nagle widzą, że ci więźniowie są uśmiechnięci, są inni niż zazwyczaj i podchodzą do tych więźniów, zaczynają mówić im: chyba nie byliśmy dla was tacy źli, chyba nie powiecie, że byliśmy kimś strasznym, że się nas boicie. Chyba powiecie, że robiliśmy dla was wszystko, co najlepsze. Mamy rację, mylimy się? Ona opisuje wtedy reakcję swoją i tych więźniów. Wszyscy zaczęli się śmiać. Ten śmiech był taką bronią na złotych ludzi. Oni po prostu uciekli, odeszli zmieszani. Nie wiedzieli, jak reagować. Przypomina się mi ta historia w kontekście tego, co przeżywamy, bo to słowo, ono się dzisiaj realizuje. Karmimy, przyjmujemy do naszych mieszkań, także dajemy odzienie. To słowo się dzisiaj realizuje i wiecie, i to, co robimy, jest taką bronią, takim śmiechem wobec tego złego. Ci więźniowie stali się wolni. I myślę, że my też stajemy się wolni przez to, co czynimy. A zło idzie gdzieś w cień, trzęsie się, nie ma siły przebicia. Wierzę, że tak będzie i tym razem. I jeszcze mamy jedną obietnicę w tym słowie, że czynimy to dla samego Chrystusa. A ten na pewno za nami się ujmie, kiedy będzie taka potrzeba.